Szczerze mówiąc, to sama nie wiem, bo nie ukrywam, że chciałam dojść do finału. Natomiast no, liczyłam się z tym, że jako nowa uczestniczka, wchodząca miesiąc przed końcem, no, nie będę miała za dużego pola do popisu. Natomiast i tak wygrywając dwie nominacje, no, jestem w szoku, że się udało, że widzowie jednak coś we mnie widzieli.
Byłaś w szoku, jak dostałeś wczoraj tą czarną kartę, ten wilczy bilet do domu?
Szczerze mówiąc, no my od początku, od rana spodziewaliśmy się tej bomby. My czuliśmy w kościach, że coś nadejdzie i tak naprawdę po odejściu Malwiny usiedliśmy i nikt z nas nie był spokojny. Także czułam w kościach, że coś naprawdę będzie. Jak już usłyszałam, że byli uczestnicy, mieli okazję zdecydować, kto powinien zasługiwać na finał, a kto powinien odejść, no to wiedziałam, że będę to ja.
I pomimo tego, komu kibicujesz teraz, żeby wygrał ten cały Big Brother?
Wczoraj moja wypowiedź na arenie była dość krótka i była jeszcze taka w emocjach. Strzeliłam szybko, że Wiktor, z tego względu, że bardzo zaskoczył mnie od takiej strony, od takiego podejścia do zadań teatralnie, aktorsko. On bardzo się wykazywał w takich kwestiach, artystycznie, malował nasze obrazy i bardzo doceniłam tą jego właśnie stronę, taką bardzo aktorską. I myślę, że te zadania, które wykonywał, również pokazywał tam dużo takiej swojej osobowości, wiele twarzy i myślę, że dlatego mógłby właśnie w tym programie zawojować i wygrać. Natomiast no nie ukrywam, że jestem bardzo blisko z Martynką i ona również mogłaby zasłużyć na finał. Byłaby to taka na pewno zmiana w jej życiu, bo ona jest taką naprawdę normalną, zwykłą dziewczyną, która zaszła tak daleko i jest naprawdę mi bliska mojemu sercu i mam nadzieję, że po jej wyjściu jeszcze długo będziemy przyjaciółkami.